Witam z mojego złomowozu. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wysłać paczkę do Elektropaki, bo trochę się tej elektroniki starej nazbierało, oraz sprawdzimy, co jest w kalfasie, który odebrałem od widza w poprzednim odcinku. Mam nadzieję, że będzie tam coś ciekawego. Do tego już wiem, że dwie rzeczy najprawdopodobniej stamtąd się sprzedały po ostatnim filmie. Także zapraszam Was serdecznie na odcinek. Jest ciepło, więc lecimy. Jeszcze muszę wziąć picie. Tak w ogóle to samochodzik już jest naprawiony. Alternator. A więc sprawa wygląda następująco. Nazbierało się trochę napędów. Większość to jest znalezione napędy. Powiem Wam, dosłownie leżą wszędzie. Mam naszykowany karton, mam naszykowaną wagę, jakieś 3 tablety i laptopy. I sprawa wygląda tak. Żeby to, ktoś by to powiedział, oddaj na pszok. Po co to oddawać na pszok, skoro można za to wziąć jakieś tam grosze? I zacznijmy od tego. Napędy za kilogram można w tej chwili sprzedać za 3,30. Tablety za 3 i laptopy za 8, ale z laptopami jest taki numer, że tak, muszą być bez baterii, ale poza tym muszą być kompletne, czyli musi być RAM, musi być dysk. W tym przypadku tutaj widzicie, że dysku nie ma, więc za tego laptopa, o, jeszcze nie ma napędu, na pewno będzie policzone nie 8 zł, tylko w granicach 3,50. Dla jednych się to może opłacać, dla jednych nie. Dla tych, co się to nie opłaca, wyrzuć to na pszok. Będziesz miał 0 zł, ja będę miał 5 zł. Jest ich tu kilka, także nie pozostaje mi nic innego, jak zacząć to wszystko ważyć, bo żeby to wysłać, musicie to poważyć. Więc ważymy to, ważymy to i ważymy to. Średnio sobie dodamy, jaka to będzie tego wartość. No i co? I pakujemy to w karton. Później natomiast po tym wszystkim powiem Wam, co trzeba zrobić dalej. Więc co? Ja włączam sobie wagę, żebyście lepiej widzieli. Jest 0, jest 0. No i co? Zacznę sobie układać teraz to. Za dużo tu tego nie wejdzie. A może? A może? A może? A może? A może tak? No wejdzie coś. Sam jestem ciekawy. Patrzcie, już jest 5800.
8,5. Nie będzie to jakaś nie wiadomo jaka kwota za to wszystko, ale ja się tego pozbędę, nie będzie mi to zawadzać i powiem wam, będę z tego bardzo zadowolony. Bo zacząłem sprzątać, o ile to można nazwać sprzątaniem, ale mam już wejście. A wracając, CD-ROMów DVD mamy 12 700 po 3,30 to mamy za to 41,93. No, jak ktoś chce oddać na PSZOK, może oddać na PSZOK. Ja tam wolę to sprzedać w elektropace. Dodamy i wrzucamy tablety. Wszystko zdjęte, bierzemy tablety. Tablety to jest chyba najmniej opłacalna rzecz, jak dla mnie. Nie leć mi nigdzie. 1,5 kilograma po 3 zł, więc 4,70, ale akurat dopełni mi paczkę. Jako wypełniacz to idzie. Dodamy, mamy 46 zł. No i zostały laptopy. Pamiętajcie, z każdego trzeba wyciągnąć baterię. Ja liczę to i tak po te 8, a oni to sobie sami zweryfikują. Tego muszę zdjąć obudowę, ponieważ bateria będzie w środku. Więc zaraz to uczynię. Nic nadzwyczajnego tutaj nie zrobiłem. Obudowa zdjęta, bateria jest taka. 3 śrubki i baterii nie ma. Kostka, bateria na PSZOK. Zakładamy i dorzucamy do wagi kolejnego laptopa. Co jeszcze chciałem powiedzieć, ten również był niekompletny, nie miał dysku i nie miał ramu, więc będzie w granicach 3,50. Ale liczę tak, jak jest na stronie. Tam jest taka informacja, że jeżeli jest niekompletny, to jest inaczej to wszystko liczone. Czy tutaj jest bateria? To już jest w ogóle śmieć. Też jest niekompletny, ale baterii... Nie no, jest bateria. Tu, patrzcie, rozpadł się. Rozpadł się. No co, nic nie zrobimy. Trzeba wyciągnąć baterię. No już tu chyba widzę jest odkręcona. Żeby to tak chciało wyjść. O, dobra. Kolejna bateria na PSZOK. No i dorzucamy na wagę. Szału nie ma. Następny. Baterii nie ma. Czy jest kompletny? Nie wiem. I ostatni baterii nie ma. Czy jest kompletny? Nie mam pojęcia. To też jedzie. Prawie 9200. Jakby było po 8 zł, no to by było 73. Ale jak będzie po 3,50, to będzie 32. I ja sobie tak to dodam. 78 zł za tą paczkę. Myślę, że jak ma to leżeć, albo mam to oddać na PSZOK, no to wolę zainkasować 78 zł i taki będę miał z tego zysk. Większość jest znaleziona, tak jak to powiedziałem, to jest znalezione w większości. Kilka dostałem od widzów, także no po prostu co? Szybka akcja i pakujemy do kartonu. A w międzyczasie i przebitka z działki dla tych, którzy chcą. I patrzcie, jaki mamy ogóreczek pierwszy. Ja zrywam pierwszego.
Ale piękny ogórek. No ja mam dużą rękę, zobaczcie jaki ogórek. O, kurwa, już mi zabrał, no. Tu już są kolejne, powiem wam. Zobaczcie, tu już jest. Tu już jest. Super. A tam są pomidorki. No i ogólnie trochę roboty jest. Ale takie plony. Elegancko. Elegancko. Dobra, wracamy do złomu. Teraz sobie jeszcze zmierzyłem to wszystko i powiem wam do paczkomatu, bo ja oczywiście wysyłam paczkomatem InPostu. Ten karton jest trochę za długi, więc będę musiał go skrócić mniej więcej o tyle może. Tylko pytanie, czy to się tu zmieści. No jak się zmieści, to fajnie. Jak nie, to trzeba będzie odjąć jakiś CD-ROM. Ale jak nie sprawdzę, wiedział nie będę. Zaczniemy w ten sposób. Każdy wie, jak się paczki pakuje. O. No i reszta musi wejść CD-ROMy i wypełniacz. Jakoś sobie to zaraz myślę, że poukładam. Karton do tego to jest idealny. Idealnie się to wszystko mieści. Tylko jeszcze trochę zostało, a tutaj kończy się miejsce, ale jakoś myślę, że da się to upchnąć. No może po jeszcze jednym? Tu by weszło. O, i tyle kartonu trzeba będzie skrócić. Ten jest za długi. Tu jest jeszcze jakiś krótki. Elegancko. I te pójdą tutaj. No i może się wszystko zmieści. Tak by było super. O. Czy to wszystko już? O, widzicie. Czyli, tak jak powiedziałem, wypełniacz wejdzie tu. O. O nie, ten tutaj wystaje, więc tego trzeba przełożyć tutaj. A wypełniacz tutaj. Super. Weszło. Teraz skracam sobie karton, no to każdy wie, jak to zrobić. Sklejam go i przechodzimy do dalszej części odcinka. Paczka jest zapakowana. Najgorsze, że zaszukałem się taśmy, mam tylko tyle. Mam nadzieję, że mi starczy. I teraz tak, to jeszcze trzeba włożyć na wagę, zobaczyć, czy nie przekraczam wagi 25 kg w paczkomacie.
No jak obstawiacie? Paczka położona i 24 310. <laughs> Super. Pierwsza sprawa, pozbędę się elektroniki, pozbędę się kartonu. Rewelacja. Tutaj rzecz dla widza naszykowana. I jeszcze stąd będę wyciągał rzecz dla widza, bo pisał maila. No i w sumie to trzeba to zapakować. Maniu. Maniu, Maniu, Maniu. Przyszedł sprawdzić, jak się paczkę pakuje, czy jest wszystko w porządku, więc jest w porządku. Paczka się klei. Paczka zapakowana i zaklejona. Maniek wszystko sprawdził. Oczywiście wiecie, zacząłem kleić <laughs> i czego nie zrobiłem? Zapomniałem jej zmniejszyć. Ale już jest zmniejszona. Zresztą jak widać jest solidnie wszystko zaklejone. Przede wszystkim pamiętajcie, żeby solidnie były paczki zapakowane, bo później są problemy z odbiorem przez kurierów. No były już takie przypadki i w Metaleo, i w Elektropace. Chodzi o to, żeby nic nie wystawało, żadne ostre krawędzie. No wiecie, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Maniek tak powiedział i tak ma być. Żartuję oczywiście. Paczka jest zrobiona, waży 24 coś tam kilograma. I teraz, żeby to wysłać dalej, wchodzicie na stronę Elektropaki, wybieracie frakcję, którą macie w środku, wpisujecie wagę. W moim przypadku wezmę sobie to z filmu. Dodaję do koszyka. Tak robię z każdym, czyli z CD-ROMami, z laptopami i z tabletami. Podsumowanie. Oczywiście musicie mieć założone tam konto. I dodajecie wszystko do koszyka, robicie podsumowanie. Ja wysyłam to paczkomatem, więc piszę do nich wiadomość, żeby przysłali mi po prostu, bo oni załatwiają kuriera, jeżeli jest chyba powyżej 10 kg, z tego co pamiętam, chyba że się coś zmieniło, no to mnie poprawcie w komentarzach, bo sekcja jest komentarzy jest dla Was. Dlaczego mi nie mówicie, że mam krzywo czapkę? I wysyłacie paczkę sobie paczkomatem. Później przyjdzie najprawdopodobniej mail z weryfikacją. W moim przypadku weryfikacja będzie dotyczyć tabletów, przepraszam, laptopów. Z racji tego, że nie wszystkie są kompletne, więc będą po cenie niższej, tak jak jest napisane w regulaminie na stronie Elektropaki. I jeżeli zatwierdzicie, to pieniążki przychodzą do Was na konto. Paczka jest zrobiona, wszystko jest zrobione, a ja zabieram się dla Was za kolejny odcinek i za rzeczy dla widza. A być może jutrzejszego dnia pojedziemy na skup złomu, bo już tego złomu tam troszkę się nazbierało. Zbiera się powoli, leży to bardzo długo. Myślę, że w tym odcinku to tyle. Pozdrawiam Was, zostawcie tam pierdółki i widzimy się w kolejnym. Cześć!
Tam na dnie skarby czekają, zatopione marzenia opowieści wzywają. Tam na dnie z magnesem w ręku, tam na dnie każdy dzień to nowa piosenka.